Moi drodzy, zasadniczo dzisiejszego dnia powinniśmy obchodzić odpust parafialny. Niestety ze względu na to, że nasza kaplica nie jest przeoratem, jest tylko oratorium z punktu widzenia prawa kanonicznego, nie mamy tutaj jakby otworzonych tych odpustów łask, nie mamy odpustu, ale nie znaczy to, że prawda o Matce Najświętszej dającej szkaplerz, że w jakiś sposób nie, nie może być przez nas dzisiaj wspomniana, może być na kazaniu. I rzeczywiście szkaplerz jako taki jest czymś niezwykle, można powiedzieć, związanym z dzisiejszą Ewangelią, bo przecież to ostatnie zdanie, ale kto wypełnia wolę Ojca mego, który jest w niebiesiach, ten wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Wszyscy dobrze wiemy, że tym podstawowym dobrem duchowym związanym ze szkaplerzem jest właśnie ta obietnica Matki Najświętszej, że ktoś, kto umrze w tej szacie zbawienia, nie pójdzie do piekła. Zostanie mu oszczędzony ogień wieczny. W jaki sposób więc można połączyć tę obietnicę Matki Bożej ze słowami Pisma Świętego? W jaki sposób jest możliwe, że w ogóle w jaki sposób jest możliwe to, że Kościół katolicki przywiązuje tak wielką uwagę do tych materialnych elementów, które są w naszym kulcie czymś bardzo, bardzo szerokim, bardzo mocno są obecne, bo przecież sakramenty święte mają w sobie element materialny, bo Kościół katolicki jako taki ma w sobie ten element materialny, widzialny, bo kapłaństwo jest czymś przywiązanym do konkretnych ludzi, nie jest tylko czymś ogólnym, tak jak w protestantyzmie, jakimś nieokreślonym. Jest bardzo dużo takich elementów czysto materialnych, takich właśnie jak sakramentalia, jak woda święcona, jak medaliki, jak szkaplerze, które wiążą się z pewnymi konkretnymi dobrami duchowymi. A tutaj mówimy o do, dobru, który jest, które jest to, tym największym dobrem, jakby jedynym zasadniczym i prawdziwym, czyli chodzi o zbawienie. Jak to jest możliwe, że nie chodzi wcale o nic rzekomo, nic takiego duchowego, ale właśnie o ten element materialny, tak jakby on miał decydować o wszystkim. Dlaczego katolicyzm tak bardzo skupia się na tym, co materialne? I oczywiście dla protestantów raczej to byłby powód do zgorszenia, że my, katolicy, próbujemy jakoś uzyskać zbawienie z elementów takich jak właśnie szkaplerz, zamiast z przywiązania do woli Bożej. Ale nie ma nic bardziej mylnego i błędnego, bo jedno z drugim w żaden sposób się nie wyklucza. Jedno z drugim może współistnieć, a może dlatego, ponieważ Bóg jest ponad wszystkim, ponieważ Bóg nie jest jakimś e, powiedzmy, elementem tego świata, który jest zaskakiwany przez wydarzenia, które mają tutaj miejsce, ale On jest źródłem wszystkiego. On jest pierwszą przyczyną, jest alfą i omegą. Od Niego wszystko wychodzi, do Niego wszystko zmierza. I dlatego, skoro Bóg jest ponad wszystkim, potrafi tak poukładać wydarzenia, które się na świecie dzieją, by nie łamiąc woli człowieka, czy też aniołów oczywiście, czy upadłych aniołów, w żaden sposób nie ingerując, jakby nie niszcząc ich wolności, wręcz właśnie stwarzając tą wolność, jednocześnie zawsze dojdzie do swoich celów, jednocześnie doprowadzi zawsze do swoich zamierzeń, do realizacji tych zamierzeń. Wobec tego mamy tutaj do czynienia z jakąś wielką tajemnicą. I co więcej, ludzie pobożni i prości nie mają tutaj wielkiego problemu, bo dobrze rozumieją, że Bóg ich przekracza. Natomiast ci, którzy próbują własnym umysłem zgłębiać, jakby nie zwracając uwagi na tajemnicę, nie zwracając uwagi na to, że Bóg jest faktycznie ponad wszystkim, będą zawsze mieli pewne problemy. W jaki sposób jest to możliwe, że ten, który przyjął szkaplerz, może być, jeżeli tylko umrze faktycznie w nim, że będzie, będzie w niebie, a jakby rzekomo nie musi się specjalnie przejmować pełnieniem woli Bożej. Jest to oczywiście zupełnie błędne myślenie. Oczywiście Bóg nigdy do tego nie dopuści. Zawsze panuje nad całym światem i wobec tego tutaj sprzeczności nie ma. Ale szkaplerz nie tylko, że nam bardzo ułatwia zbawienie właśnie przez to, że daje nam konkretne łaski, że po prostu chroni nas w sposób duchowy, wielorako oczywiście, to jeszcze też przypomina nam prawdy wiary, które akurat w dzisiejszej sytuacji, w której się znalazł Kościół, w tym kryzysie wiary, bardzo powszechnym i głębokim, zostały właśnie te prawdy dotyczące nieba, dotyczące piekła, dotyczące czyśćca, właśnie te zostały w pierwszej kolejności jakoś zmarginalizowane. Bo poza zupełnym praktycznie odrzuceniem tego, czym jest msza święta, czy po prostu niemówieniem tego, czym jest msza święta, bo tak mniej więcej współczesne katechizmy dla dzieci i młodzieży są te posoborowe, są zbudowane. One nie mówią o mszy, mówią o Eucharystii, ale nie mówią o tym, że Eucharystia jest ofiarą, nie mówią właśnie o ofierze mszy świętej, nie mówią nawet o ofiarach Starego Testamentu, które przecież przygotowywały świat na przyjęcie tej ofiary Nowego Testamentu. Ale także nie mówią za bardzo o rzeczach ostatecznych. A jeżeli wiara w rzeczy ostateczne zamiera, to wobec tego zamiera motywacja do tego, żeby żyć pobożnie. Bo po cóż miałbym żyć pobożnie, skoro niebo, piekło, czyściec to jest jakaś abstrakcja, jakoś specjalnie nieznana, o której nikt nic specjalnie jakoś szczególnego i dokładnego powiedzieć mi nie może. Wobec tego po cóż miałbym się przejmować jakimiś bardzo trudnymi przecież przykazaniami? Skoro to wszystko to jest jakaś abstrakcja, skoro to wszystko to jest tylko jakaś opowieść bez jakichkolwiek konkretów, wtedy nie ma motywacji, żeby zachowywać przykazania. I ludzie właśnie wtedy najczęściej się potępiają.
Najczęściej potępiają się ci, którzy w piekło jakoś nie wierzą, czy po prostu nie przyjmują do wiadomości, nie myślą o nim. Pamięć na rzeczy ostateczne jest bardzo skutecznym środkiem, dzięki któremu możemy uniknąć tego, co najgorsze. I również prawda o czyśćcu, która też tutaj ze względu na pewien tak zwany przywilej sobotni związany ze szkaplerzem, jakoś, jakoś jest tutaj, powiedzmy, też podkreślana. Prawda o czyśćcu jest również czymś niezwykle ważnym. Przecież protestanci właśnie wyrugowali czyściec. Jeszcze piekło i niebo jakoś zostawili, ale czyśćca nie oszczędzili. Przecież czyściec jest, można powiedzieć, z punktu widzenia ludzkiej psychologii czymś bardzo potrzebnym, bo niewielu jest takich, którzy są na tyle czyści, na tyle zjednoczeni z Bogiem u końca swoich dni tutaj na ziemi, żeby mogli być dopuszczeni do wizji uszczęśliwiającej, żeby mogli oglądać Boga w wieczności. Ogromna większość ludzi przechodzi przez czyściec. Jeśli się odrzuca czyściec, to w takim razie albo wszyscy prawie że idą do nieba, albo, albo w ogóle mało kto jest zbawiony. I wtedy też jakoś z powodu pewnej rozpaczy ludzie nie będą się interesowali zbawieniem, a jeśli z kolei prawie wszyscy idą do nieba, czy dosłownie wszyscy idą do nieba, w takim razie w ogóle też nie ma sensu przejmowanie się zbawieniem, skoro i tak wszyscy do nieba dojdą. Więc czyściec jest czymś, co bardzo dobrze koresponduje z ludzką naturą i co powoduje, że prawdy wiary dotyczące nieba i piekła stają się jakoś bardziej realistyczne, jakoś bardziej racjonalne. Wtedy jakby łatwiej jest w nie uwierzyć i dlatego też szkaplerz jest tak bardzo istotny. I zobaczmy też wreszcie, że to, czym mówi dzisiejsza Ewangelia, aby się strzec fałszywych proroków, że do nas przychodzą w odzieniu owczym, a wewnątrz są wilkami drapieżnymi, to oczywiście nie dotyczy tylko tego wymiaru najbardziej takiego ogólnego, bo w pierwszej kolejności jest mowa oczywiście o tych, którzy niszczą Kościół, przychodząc pod pozorem jego reformatorów. To jest właściwie, można powiedzieć, ostrzeżenie Chrystusa przed modernistami, przed tymi pseudoreformatorami szesnastego wieku w stylu Lutra, ale także przed tymi wszystkimi heretykami czy herezjarchami, którzy od samego początku w Kościele próbowali wprowadzać pewne nowinki po to, żeby Kościół rzekomo odnawiać, a tak naprawdę, żeby zupełnie wypaczać jego przesłanie i żeby budować go niejako na nowo, ale już w oparciu o ludzkie zasady. To jest dokładnie właśnie ostrzeżenie przed nimi, bo oni bardzo często wykorzystują przebranie, właśnie są przebrani za, za dobrych katolików, za dobrych chrześcijan, za dobrych teologów. Wszyscy moderniści, to pierwsze pokolenie modernistów to byli ludzie bardzo pobożni. To byli ludzie, którzy Rzeczywiście przynajmniej sprawiali takie wrażenie ludzi pobożnych, którzy potrafili bardzo dobrze wpasowywać się w mentalność katolicką. Ale dobrze wiemy, że wewnętrznie wcale nimi nie byli. Ale te słowa mają dużo bardziej praktyczne znaczenie, to też wiąże się ze szkaplerzem. Chodzi tutaj o to, że tymi udającymi owce są również pewne natchnienia i myśli, które pochodzą często od złego ducha, od świata skażonego grzechem, a które mogą być łatwo przez naiwnego człowieka traktowane jako pewne poruszenia ku dobru, bo musimy pamiętać o tym, że diabeł nigdy właściwie bezpośrednio do zła nie kusi, a przynajmniej tych zasadniczo dobrych chrześcijan bezpośrednio do zła nie kusi, bo nigdy by taka pokusa nie była atrakcyjna, zostałaby odrzucona ze wstrętem. Natomiast pod pozorem dobra można skusić, można bardzo łatwo jakoś zmanipulować i widzimy przykład tego doskonały już na samym początku Pisma Świętego. Na samym początku Księgi Rodzaju w opisie pokusy, którą diabeł zaatakował pierwszych ludzi, można i należy sobie od czasu do czasu czytać właśnie ten dialog, żeby widzieć, czego nie robić i w jaki sposób zachowywać się, kiedy jesteśmy kuszeni. Po pierwsze oczywiście nie rozmawiać z pokusą, nie wchodzić w nią w dialog, ale po drugie można zobaczyć, że właściwie jak, jak sprytnie potrafi diabeł zmanipulować człowieka, jak potrafi sprytnie pod pozorem dobra doprowadzić do największego zła. I, I to, czego może nas nauczyć dzisiejsza Ewangelia, to jest właśnie ta zasada, żeby poznawać po owocach. Skoro więc już wiemy z własnego doświadczenia życiowego, że takie czy inne poruszenia, czy, że takie czy inne osoby, okoliczności, myśli, takie czy inne zachowania prowadzą do zła konkretnego, jakiegoś bardzo często wielkiego, do grzechów nawet śmiertelnych, to wobec tego mamy już doświadczenie, dzięki któremu powinniśmy unikać na przyszłość tych sytuacji, czy tych osób, czy tych słów, myśli i tak dalej, ale zadziwiającą jest rzeczą, że rzadko się to dzieje. Zadziwiającą jest rzeczą to, że ludzie rzadko uczą się nawet na własnych błędach. To, że uczyć się na cudzych błędach jest rzeczą trudną, chwalebną, ale trudną i jeszcze rzadszą, ale nawet na własnych błędach dość często, często jest nam, często po prostu się nie uczymy, potrafimy popełniać wielokrotnie ten sam błąd. Tutaj lekarstwem na to jest pamięć, będąca częścią cnoty roztropności, bo ta właśnie cnota roztropności zapewnia nam odpowiedni rozsądek, odpowiednią mądrość życiową, tak żeby wybierać odpowiednie środki prowadzące do, do właściwego celu. I tutaj pamięć na własne postępowanie. W jaki sposób, w jaki sposób postępując tak czy inaczej, do czego mnie doprowadziło to postępowanie, możemy i powinniśmy wracać Do tych wydarzeń powinniśmy po pierwsze oczywiście dziękować Bogu za wszystkie przebaczone nam grzechy, ale jakby nie wyrzucać ich z naszej świadomości tak do końca, jakby pamiętać o tym, w jaki sposób to zło w nas powstało, że często ono nie powstało jakoś bezpośrednio, ale było skutkiem zmanipulowania, było skutkiem właśnie takiego wprowadzenia w pewien ciąg myślowy, który doprowadził do grzechu. I szkaplerz oczywiście jest również jednym ze środków, dzięki któremu możemy uciec od tych pokus diabelskich, ale też oczywiście nie działa on tak jakby automatycznie. On nas nie zwalnia z odpowiedzialności za własną duszę, za własne zbawienie. Ostatecznie właśnie te słowa będą wypełnione, mianowicie, o które dzisiaj wypowiada Chrystus, że kto wypełnia wolę Ojca mego, który jest w niebiesiach, ten wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Ojca i Syna, i Ducha Świętego.